Dzisiejszą refleksję chciałbym rozpocząć od przypomnienia pewnej kwestii, która odnosi się do każdego z nas, a mianowicie to, że jesteśmy istotami towarzyskimi. Co znaczy, że potrzebujemy w życiu obecności innych, od których to moglibyśmy doświadczać, że jesteśmy kochani. Jest to konieczne dla naszego rozwoju i dla naszego wzrostu. Mając to na względzie, chciałbym teraz zwrócić Twoją uwagę na fragment Ewangelii z Mateusza, rozdział 25, od wiersza 1 do 13. Jezus mówi tam o 5 pannach mądrych i o 5 pannach głupich. Wydaje się, że chęć popełnienia zła albo złego czynu, gdy jesteśmy sami, gdy jestem sam, gdy jesteś sam, przy możliwości samooglądu w jakiejś mierze powstrzymuje od popełnienia tego zła. Natomiast obecność innych, którzy popełniają źle, można powiedzieć, że nas rozzuchwala. I wtedy jesteśmy zdolni do zlekceważenia czegoś, będąc w grupie, czego sami byśmy nie zlekceważyli. Ten fragment Ewangelii nie wydaje się w sposób jaskrawy i wystarczająco wyraźny pokazywać miary lekceważenia tej donośnej chwili, jaką jest przybycie Pana Młodego. Natomiast jeżeli to przybycie Pana Młodego na bankiet weselny, na ucztę weselną zamienimy na przyjście Jezusa Chrystusa na końcu czasów, gdzie na krótki czas otwiera się możliwość wejścia do Królestwa Niebieskiego, wtedy sytuacja przybiera nieco bardziej dramatycznej formy. Wtedy bez wątpienia wszyscy, bez wyjątku, chcielibyśmy być gotowi. I ta gotowość wydaje się, że zależy od naszego osobistego zaangażowania. Natomiast to, co pokazuje ta Ewangelia, albo próbuje pokazać, okazuje się, że to osobiste zaangażowanie, czyli moja osobista czy twoja osobista praca w wymiarze przestrzeni duchowej, jest niewystarczająca.
I z tego względu potrzeba dokonać wyboru, czy chce się przynależeć do grupy, która sobie nie lekceważy tego zagadnienia, czy też być skłonnym przynależeć do grupy, która sobie lekceważy, albo inaczej, zajmuje się całkowicie czymś innym. To znaczy nie bierze pod uwagi, że zabranie oliwy i lampy na oczekiwanie na przyjście Pana Młodego, aby wejść na ucztę weselną, jest rzeczywiście czymś istotnym, czymś ważnym. I tutaj właśnie wydaje się, że ogromną rolę spełnia ten wpływ innych na moje osobiste odniesienie do tej kwestii. Gdy popatrzymy na życie chrześcijańskie jako takie, to ewidentnie widać w całej historii zbawienia, że rzeczą podstawową jest stanowić wspólnotę, to znaczy grupę ludzi, którzy są we wspólnym wysiłku zaangażowani. To znaczy mój osobisty wkład jest częścią całości, która przyczynia się do tego, aby inni byli tym zaangażowaniem pociągani i aby zaangażowanie innych pociągało mnie. Natomiast nieprzynależenie do takiej właśnie grupy, gdzie ma miejsce to zaangażowanie, wydaje się być zagrożeniem dla każdego z nas w wymiarze przynależności, może niekoniecznie w sposób jasny i wyraźny zadeklarowany, do grupy ludzi, która sobie te kwestie lekceważy. I tutaj przez chwilę chciałbym odnieść się właśnie do Twojego osobistego uczestniczenia w życiu Kościoła. Czy jest to uczestniczenie w wymiarze jednostkowym, czy jest to uczestniczenie rzeczywiście w żywej i prawdziwej wspólnocie, grupie ludzi, którzy przez swoje osobiste zaangażowanie pomagają sobie nawzajem.